Zalejcie wodą mieszankę startych serów. Opłuczcie w wodzie. Włóżcie do miski. Dodajcie startą na tarce szynkę. Rozbijcie jedno jajko. Dokładnie wymieszajcie. Przesiejcie mąkę do miski. Doprawcie solą. Podgrzejcie mleko w kuchence mikrofalowej. Dodajcie suche drożdże. Cukier. Pozostawcie do namoczenia na 10 minut. Wlejcie do mąki. Pokrójcie masło na kawałki. Rozpuśćcie w kuchence mikrofalowej. Wymieszajcie ciasto. Wyrabiajcie ciasto na stole. Skropcie miskę olejem roślinnym. Pozostawcie do wyrośnięcia na 30 minut. Pokrójcie ciasto na kawałki. Uformujcie kulki. Ułóżcie na talerzu posypanym mąką. Pozostawcie do wyrośnięcia na 10 minut. Rozciągnijcie ciasto rękami. Nałóżcie nadzienie. Zlepcie brzegi ciasta. Ułóżcie paszteciki na talerzu z mąką i pozostawcie do wyrośnięcia na 10 minut. Lekko spłaszczcie rękami i smażcie paszteciki na patelni z olejem roślinnym przez 6 minut. Rozpuśćcie masło w rondlu. Ciągle mieszając, dodajcie mąkę. Wlejcie słodką śmietanę do gotowania. Dodajcie starty ser cheddar. Mieszajcie, aż się rozpuści. Doprawcie sos grubo mieloną solą z moździerza. Mieszanka ziaren pieprzu mielonych w tym samym moździerzu. Wymieszajcie sos. Smażcie paszteciki z drugiej strony. Usmażcie wszystkie paszteciki w ten sam sposób. Te miękkie i puszyste paszteciki zachwycą każdego niecodziennym smakiem. Są sycące, z pysznym nadzieniem i rumianą skórką.